Witajcie widzowie, to ja, kixiien jedenaście. Witajcie w kolejnym odcinku, kiedy Polska atakuje Niemcy i kiedy jeszcze S R R wkroczyło do Niemiec, kiedy Rosja Sowiecka wkroczyła do Niemiec. I pamiętajcie, jeżeli jak się wam filmik spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my już lecimy. Czas? Start. To było tak, kiedy jeszcze Niemcy musiały walczyć cały czas, ale kiedy S R R pomagało Polsce, to wtedy Niemcy zaczynały przegrywać. Dobra. Ach, jaki dzisiaj piękny dzień. Nic nie jest bombardowania, ani nic. Brrr, co to było? Co to było? Samoloty ruskie! Jak to możliwe? O nie! Trzeba ewakuować ludzi z miasta! Szybko! Aaa! Wtedy Ruscy też zaatakowali Berlin, a Polacy wyruszyli do innych miast. Ale Polacy niektórzy przebywali też w Berlinie. Ruscy chcieli zbombardować Berlin i chcieli, i chcieli zabić Hitlera, ale Hitler uciekł do Kolonii, bo Polacy się dowiedzieli. To, no i lecimy dalej. O kurczę. Jeszcze na nas Ruscy w-, na, na nas jeszcze Ruscy nas zaatakowali, ale to jest takie dziwne. Kurde. No, no niestety nie, ale musimy walczyć. Na pewno musimy wygrać. Przecież pamiętaj, że jeszcze Niemcy nie zginęły. Auć, przewróciłem się. A, nic się nie stało? Bracie, nic mi się nie stało, trzeba walczyć. Uwaga, ruskie wojska tutaj są. Ruskie wojska! Ruskie wojska tutaj są. Aha, o nie! Ginąłeś. A, mać, a macie Niemcy. Dobra. Dobra, y, tym. Czerwony, lecisz po Polaków, y, żeby ten. Dobra, lecę. Panie Józefie, tak, co chciałeś, czerwony? Czerwony Rusku. Y, tak, y, właśnie zabiliśmy Niemców. No. I już wiem, i już, i już wiemy też, dlaczego, gdzie jest Hitler. Ale my, my już się dowiedzieliśmy, jakby co, nie musisz nam wiedzieć. Aha, super. W ogóle y, sz-, y, Niemcy zaczynają jakby szukać sojuszników, ale Niem, ale nikt nie chce, ale nikt nie chce yy, pomóc Niemcom. Ale wiesz, jakie są dobre wiadomości, panie Józefie? Jakie? Że inne kraje chcą nam pomóc. Serio? Czy ty mnie nie kłamiesz czasami? No nie, ja cię nie kłamię, na serio. Ło, super. Dobra, to y, idę po resztę y, naszych wojsk i, i, i lecimy, nie? Bombardujemy inne miasta. Lecimy do innych miast niemieckich i je bombardujemy. I to było wtedy tak, to było wtedy tak, kiedy y, Polacy z Ruskami y, zaczynali bombardować inne miasta, takie jak y, w Niemczech, takie jak Kolonia, Hamburg, Monachium, Augsburg i tam jakieś inne miasta. Więc wtedy Niemcy zaczynali się obawiać, że naprawdę oni przegrają. No ale też są właśnie też Polacy i Ruscy chcą właśnie zabić Hitlera. A Hitler się schował właśnie w Kolonii. I po prostu y, też inne kraje chcą pomóc jeszcze Polsce i Rosji. I, ta, i tak naprawdę, kiedy Niemcy przegrają, to, be, to będzie takie zwycięstwo, tak, zwycięstwo Polaków, takie szczęśliwie będzie, że dobra, za dużo nie będę już gadać, lecimy. O kurde, ej, słysz, ej, chłopaki, słyszeliście, że inne kraje nie? Yy, słyszeliście, że w ogóle inne kraje nie chcą, y, zmum, y, chcą nas też zaatakować? Naprawdę? Czy ty nas, czy ty nas czasami straszysz? Czy ty nas naprawdę straszysz? Czy sobie jaja robisz? Właśnie to, właśnie nie, nie robię sobie jaj. Serio oni chcą nas zaatakować. Takie jak Francja, Wielka Brytania, Belgia, Holandia, Austria, Włochy. Wszystkie kraje w Europy. Więc jakby jesteśmy pod zagrożeniem. Niepotrzebnie zaatakowali, niepotrzebnie zaatakowaliśmy te y, Włochy i Austrię. Niepotrzebnie. Ale wtedy Hitler chciał y, wtedy napaść na, na, na Polskę, nie? Ale jak Polska się dowiedziała, to już szybciej zaatakował. Co to było? Co to było? Co to było? Co to, to, co to było? Ktoś zastrzelił tutaj żołnierza. Jakiegoś naszego. Ach, to Ruscy, ty, to Ruscy. Dobra, chłopa, dobra, uciekamy stąd.
Ach, już gdzieś nam uciekli. No właśnie. Pani, panie Józefie Salinie, i możesz ich pos- może pani ich poszukać? No oczywiście, idę ich po- poszukać. No cóż, no, dobra, wezmę innych żołnierzy. Chodźcie tutaj, chodźcie. No jestem, o co chodzi? No, żebyś mi pomógł, wiesz, czerwony. No dobra. Dodajemy. Niemcy! Panie Józefie, coś się dzieje? Tak, Niemcy, Niemcy tutaj są. Okej, idziemy. Ach, już czas się was pozbyć. Pe- pewnie namówiliście jakieś inne kraje, żeby nas zniszczyły, żeby zniszczyły nasz kraj. No właśnie. O nie. Nie. My, my nie namawialiśmy. Tylko po prostu one chcą nam pomóc. Wiesz? O, o, zostałem tylko sam. Ach, ha, dało się. O, już wróciłem. O, super, że wróciłeś. Więc... Więc super, to idziemy. Idziemy sobie na piwo? Oczywiście, wypijemy sobie drinka, nie? Chodźcie. I to już, widzowie, będzie dla wszystko. Podobał wam się film? Jeżeli jak się wam filmik spodobał, oczywiście to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja się już z wami żegnam. Cześć!